Pojechałem do Malezji, do Kuala Lumpur.
Mhm.
Mam takiego znajomego, mój znajomy szedł do pracy, więc mówię, pojadę, chcę wejść na jakąś górę. Malezja to jest już taki bardziej na południe, jest przy równiku, więc naprawdę tam są prawdziwe dżungle. Patrzyłem w necie jakieś takie fajne ścieżki. Mam pół dnia na to, mówię, jakąś prostą. Wziąłem pociąg, idę sobie na górę, na górę i patrzę, są takie wielkie głazy, a na tych głazach leży pies. Podchodzi do mnie super miło, a ja wtedy byłem weganinem, nie? Więc ja nie miałem, ja miałem banany, ja po prostu jadłem non stop banany. No i ten pies się do mnie przyczepił, idziemy razem. Mówię, super, nie pójdę sobie z pieskiem na górę. No i ten pies ze mną idzie, wchodzimy do dżungli, słyszysz małpy, hu, hu, hu. Wszędzie chodziły takie, wiesz, pijawki małe. Strasznie walą te cykady, zzz. Pełno jakichś tam mrówek, jest tyle życia, tam nie ma w ogóle spokoju. No i idę, idę, idzie, szliśmy jakieś trzy godziny, wchodzę...
To byłeś ze znajomymi?
Nie, ja sam tam poszedłem. Idziemy na górę, się wspinamy, wspinamy, wspinamy i doszliśmy na szczyt. I wiesz, co myślę, wow, ale będzie widok, nic nie widać. Kurwa, to jest dżungla, więc są wielkie drzewa, więc nie widać nic. Ja pierdzielę, była taka malutka ścieżka, tak prowadząca donikąd, ale mówię, o, przejdę się chociaż, bo... No bo co? <laughs> Już tam jestem, to pójdę.
No.
Musiałem, wiesz, przykucnąć i tak prawie na czworakach idę, idę, idę i ten pies idzie za mną. Idę tak może z dwie minuty i nagle słyszę, że coś zeskoczyło z drzewa, ale coś takiego dużego. I nagle słyszę taki dźwięk, jakby koń. I sobie myślę, nie będzie konia w dżungli i konie nie skaczą z drzew. No bo to było słychać, że to z drzewa coś zeskoczyło dużego, takiego bom. I ja taki przestraszony, patrzę na tego psa, ten pies taki zesrany. <laughs> Patrzymy na siebie, siedzimy się, nie ruszamy przez chwilę, nie? No i po jakiejś tam minucie, nic się tam nie ruszało, nic nie słyszałem. No i tak mówię, powolutku zaczynamy wracać, nie? Przez te kurwa chaszcze. Idziemy przez te chaszcze, chaszcze, wychodzimy. No i potem tak, za, też był przestraszony, nie?
I ten pies też tak powolutku, tak?
No nie, nie wiedzieliśmy, co to jest. Szliśmy na dół, zeszliśmy na dół, nic się nie stało. Potem schodząc, ta suka, ona miała takie wielkie dytki, okazało się, że ona miała małe i ona wyniosła takie cztery małe puppies, do mnie mi je pokazała. A ja nie miałem nic do jedzenia, no bo psy nie jedzą bananów, a ja z bananami zapierdzielałem, nie? Więc szedłem do miasta, mówię, kupię temu psu mięsa. I były takie stoisko z kurczakami, tam dziewczyny z Malezji i mówię do nich, że chcę kupić kurczaka, ona mi cenę, dwieście złotych. Myślę, no laski, no, mówię wam, dam, nie wiem, trzydzieści złotych. Nie, nie chciała mi sprzedać. No więc nie dałem psu jeść i wracam do Kuala Lumpur, do znajomego i mu opowiadam, że to był taki super dzień, to, ale mówię, że to się stało, takie nie wiem, co to było. On mówi, Adam, przecież tam są tygrysy. Ja myślę, no pierdzielisz, no przecież nie ma tygrysów, tygrysy są prawie na wyginięciu. I tak dwa lata sobie myślałem, że tam pierdzieli, na pewno nie tygrysy. I kiedyś coś mnie natknęło, mówię, sprawdzę, bo pamiętałem ten dźwięk, że jakby koń to był, nie?
No.
I sprawdzam w necie i wiesz co? Jest taki dźwięk, się nazywa chaff i ze wszystkich tych kotowatych tygrys tylko robi ten dźwięk. I posłuchaj tego.
Yeah, that's their happy sound.
No.
Był dokładnie ten dźwięk.
Hi, Anira.
W życiu bym nie podejrzewał, że tam są tygrysy, nie?